Siema ludziska. Przed chwilą wleciał na, na mój kanał Battle Games, na którym już nie będę nagrywał do końca życia, ale no mam, mam ten telefon. Zobaczcie tyle, patrzcie ile mam gier. Zdołam je wszystkie nagrać. Jeśli chcecie, żebym nagrywał serię z Robloxa, to napiszcie. Albo jak chcecie, żebym nagrywał wersję z Bro... serię z Brawl Starsa, to napiszcie też. Dobra, lecimy z Robloxem. Albo nie, z Brawl Starsem, dobra. Na tym telefonie mam tylko dwa tysiące pucharków. I zobaczcie, jakie mam postacie, tylko niech się załaduje. To wam pokażę te postacie. Patrzcie na to. Kiełek, Mortis, Bibi, Pam.
I'm still on fire over here.
Tutaj pokażę, bo tutaj to jest najlepszy telefon mój. Mój.
I'm still on fire over here. Fuego!
To przeniosę tu. A jak, jak, jak ja chcę celować, to po prostu ona strzela. To przelatuje przez ściany, spala krzaki. No. To przechodzi przez ściany i można to w każdej chwili podpalić. Jeśli nie wiecie, jakie są zmiany, to Max ma inny awatar. Nic się nie zmieniło w Max, ale ma inny awatar.
Nap time.
Coś tu się zmieniło. Eee, co tu było jeszcze? Piper ma oczy inne.
Pedals to the metal. Let's rock.
Za chwilę będę miał bo. Dobra, to proszę tego typka. Bo ja miałem nazwę kanału zrobić, to zrobię. Jak to, jak, no jak to, to nagram, to to zrobię. Jeśli nie macie kiełka i nie wiecie, jak on atakuje, to on strzela takim czymś. Jego ult, no to zobaczycie, jak jest jego kurde. Zobaczycie, jak jest jego ult. Kurde, typku, uciekaj, bo masz... Kurde, uciekaj, bo zginiesz. Kurde! To pokażę wam w jaskini treningowej, jak kiełek działa, jak go nie macie. Dobra, teraz zagram. Jak teraz mi się nie uda dać ulta i wam pokazać, to po prostu do jaskini treningowej. To się odbija, jak przy, jak przy samej ścianie się tego użyje. Tylko coś mi się tu... Kurde. Kurde. O, odbiło się. Kurde, internet. O kurde. Dobrze. Kurde. O, mam ulta. Patrzcie. Pyk. Żywopłot. Tak się tam ult nazy- nazywa. Ży- żywopłot. To odsuwa graczy. I mnie, i moich ludzi. Z mojej drużyny. Dobra.
Będą teleporty na mapę. Kurde, zapomniałem wam powiedzieć o Rosie. Jak dopiero zaczęliście grać, e, jak macie Rosę, to ona miała inny, że jak wygra, to, to teraz inaczej robi. Teraz, bo przedtem to tylko zakładała pancerz i już. A teraz to robi jakieś, nie wiem. Sami zobaczcie. Jak, jak oczywiście nie wiecie. I dopiero zaczęliście grać. O, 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 dobra. Elo. Typie. Dobra, robię. Kurde, typie. Pomogę ci. Nie. Nie. Przegrałem. Nie, najgorzej. Dobra. Uuu, ale mam, bo... Czy nie mam? Nie mam. Jeszcze parę pucharków i będę miał bo. Jak słyszycie jakieś tam głosy albo coś tam, to telewizor. Jak oczywiście słychać. Jak słychać, to telewizor. W komentarzach napiszcie, że mam ściszyć telewizor na odcinkach. Kurde, wleciałem prosto w pułapkę. Nie leć tam! Nie! Gościu, czemu tam poleciałeś? Gnomie.
Regularnie w okolicach poradni. Jeśli operacja przebiegnie bez komplikacji, to twoje życie praktycznie się nie zmieni.
Dobra.
Przekonany, że twój rozrusznik działa bezproblemowo, to oczywiście będziesz mógł wrócić do sportu.
Piszcie, jak zablokować e, kogoś, żeby nie oglądał mnie. Piszcie w komentarzach. Na ten kanał chyba jutro wleci piosenka.
Piszcie w komentarzach albo piosenkę jutro, albo jutro z Robloxa. Kurde. Ale piszcie, to się opłaca. Kurde! Nie subskrybujcie Sisbo Out. Pod moimi filmami pisze mi ciągle nubek. To go nie subskrybujcie. Sisbo Out. Ty jesteś jakiś głupi. Serio. Bo, bo pod fajnymi filmami mi ciągle pisze noob. Jakiś, nie wiem. To go nie subskrybujcie. Jak go subskrybujecie, to go odsubskrybujcie, bo ja go nie lubię. Jak mi teraz da tylko jeden pucharek, to kurde, będzie mi brakowało jednego. To jest B normalna. Bo ja wiem, jaka jest B Biedronka na tej mapie. Bo jest taka mała pszczółka obok niej.
Że możesz przystąpić do ubezpieczenia na życie z sumą do pięćdziesięciu tysięcy złotych.
Kurde. Puma.
Możesz dowiedzieć się, jak wyglądają stosowne
Puma. Hej, Killer dwanaście, co?
ubezpieczenie na życie dla czterdziestu do osiemdziesięciu pięciu lat.
Ej, chyba mój gość zabił. O kurde, bi!
Możesz wybrać sumę ubezpieczenia, którą otrzymać po jednej wysokości aż do pięćdziesięciu tysięcy złotych.
Źle! Co? Reps, res. A! Tu są! Kurde! Oh yeah, mam bo. Nie no, na tamtym miałem cztery tysiące. No ale wreszcie... Czemu to się tak długo kręci? Czemu to tak długo wypada? Miałem tika. Nie no, tam mam tika. A bo teraz mi się pojawił ten skin do bo. Kurde.
Fly like an eagle.
I ten go.
Dźwignia przyziemne życie. Miał wielkie marzenie.
Paczki Lay's. Szansu ze szczęścia.
To są tylko trzy. Dobra, to koniec tego odcinka. Jutro chyba też wleci z Robloxa, bo nie wiem, z piosenka jakaś wam puszczę. Pa.
Starannie wędzony, idealnie skrojony.